Wcześniej straciłam chłopaka, bo nie chciałam tak od razu, to po prostu poszedł do innej. Witaj, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu dowiesz się, jak zatrzymać kobietę, która chce odejść, a najlepiej co zrobić, żeby w ogóle nie chciała odejść, żeby nie było takiego problemu. Otrzymasz historię dziewczyny oraz jej pytanie, która chce odejść po rocznym związku. I ta dziewczyna unika bliskości, unika współżycia, unika seksu, ponieważ mówi, że wypaliło się w niej zainteresowanie, nie czuje już tego czegoś, co wcześniej, mimo że w łóżku mówi, że było bardzo dobrze. I w tej historii nauczysz się, że budowanie związku na seksie nie ma sensu i to w dłuższej perspektywie nie działa. Komentarz i pytanie kobiety. Hej, znalazłam twoją stronę przez przypadek, szukając rozwiązania swojego problemu. Jestem ze swoim chłopakiem 2 lata. Na początku kochaliśmy się często, a ja dochodziłam niezliczoną ilość razy. Od roku wszystko się zepsuło. Wolę iść spać, ciągle mu mówię, że głowa mnie boli, albo że jutro muszę wstać, albo że po prostu nie dziś. Ostatnio gadaliśmy ze sobą na ten temat i on myśli, że on mnie nie pociąga, a tak nie jest. Jest moim drugim partnerem w życiu i jest najlepszy pod tym względem. Jeśli jego nie ma w pobliżu, a przyjdzie taki moment, że mi się zachce, to sama się zaspokoję i idę spać. Kiedyś mi się chciało codziennie, a teraz w ogóle powiedziałam mu w kłótni, że dla mnie seks mógłby nie istnieć, że on jest seksoholikiem, bo by chciał codziennie. Może go tym uraziłam, ale on też ma swoje wady. Nie jest dla mnie czuły, ani miły, ani opiekuńczy. Ciągle tylko praca albo seks. Czuję się, jakbym tylko dlatego ze mną był. Pomóż, Iwona. Moja odpowiedź. Hej Iwona, miałem taką konsultację ostatnio 4-godzinną z kobietą właśnie. Podobny problem wyjaśniam również w artykule i nagraniu Dziewczyna nie chce się kochać. Są to typowe zaniedbania w związku. Relacja została zbudowana na seksie, a to słaba konstrukcja, która nieuchronnie powszednieje, gdy nie łączy was nic głębszego. Na dodatek on traktuje seks nałogowo, co sama zaczęłaś zauważać. Jest o tym program i dużo materiałów w kursie Wolność od nałogów seksualnych 90 dni. Jest to program o wartościach seksualnych, związkowych i życiowych, o tym, jak zbudować trwały związek i jak zapanować właśnie nad tymi tematami seksualnymi. Wspomniałaś też o masturbacji, gdy ci się zachce, jednak w twoim przypadku jest to skutek zabitego zainteresowania tym mężczyzną, a nie przyczyna.
W waszej relacji nie zostały zbudowane silne fundamenty poza seksem. Czyli fundamenty takie jak pielęgnowanie romantycznej relacji, interesujące jakieś randki, spędzanie razem czasu poza łóżkiem, jakaś wspólna perspektywa na przyszłość, prowadzenie emocjonującej rozmowy, jakieś wspólne tematy życiowe, dbanie o tęsknotę, przestrzeń, świeżość i spędzanie razem czasu, cieszenie się sobą, a nie tylko traktowanie się jak po prostu zabawka do seksu. Przez seks traktowany w taki sposób rozrywkowy, przedmiotowy, nałogowy, wypaczony z kontekstu właśnie takiej trwałej relacji z perspektywą, to jest normalne, klasyczne takie wypalanie się związku i przechodzenie w takie pomieszkiwanie ze sobą dla wygody, branie za pewnik, rozleniwienie. Zwykle niewiele da się z tego uratować, ponieważ skoro od początku związek był zbudowany na seksie, to dlaczego teraz miałoby się facetowi chcieć zbudować go inaczej, skoro on od początku w ten sposób myślał, że to na seksie trzeba zbudować. I ty tak samo myślałaś, że to jest okej, że też na seksie chcesz zbudować. No i obydwoje się przejechaliście, że jednak coś tu nie halo w tym związku. Także no trzeba by wprowadzić tutaj przestrzeń, zacząć budować ten związek poza łóżkiem, robić coś ze sobą poza łóżkiem i szanować się i traktować w taki sposób bardziej przyszłościowy, a nie traktować tylko na zasadzie zaspokojenia się seksualnie tą osobą. Takiego masturbowania się ciałem partnera, partnerki, żeby tylko się zaspokoić, ale tak poza tym to niewiele was łączy. I ciężko jest potem nadrobić te zaległości, skoro od początku nie zbudowaliście czegoś więcej. I to jest taki typowy schemat, że związek się wypala jak zapałka, czyli ludzie zachłysną się tą seksualnością i stawiają wszystko na seks. Żyjemy w bardzo takich czasach, gdzie się tak bardzo reklamuje seks, jakby to było panaceum na wszystkie jakieś problemy życiowe, jakby to było najważniejsze, jakby to było po prostu najważniejsze w związku, a potem się to wypala jak zapałka i te hormony, one z czasem się zmieniają, więc jeżeli nie towarzyszy tej relacji coś więcej, coś głębszego i nie traktujecie się po prostu właściwie, z szacunkiem i z perspektywą, i tak jak to tłumaczę w materiałach, jak zdobyć dziewczynę 12 randek, jak utrzymać związek, wolność od nałogu 90 dni. Jeżeli nie ma tych fundamentów w związku, no to to się tak nie da. Po prostu związek się wypali jak zapałka i to widać w otoczeniu, pełno ludzi ma tego typu problem i się związki wypalają właśnie w takim czasie, około 18 miesięcy. Czasami nawet niektórzy potrafią po pół roku się sobą znudzić, bo podchodzą do związku bardzo monotematycznie. Mężczyzna też jest już rozleniwiony, przyzwyczajony, czuje się pewny, że ma cię w kieszeni.
Więc gdy mu zasygnalizujesz, że potrzebujesz jakichś zmian, czegoś więcej, to jego poprawa będzie najwyżej chwilowa i minimalna, byle cię tylko nie stracić. Czyli znowu fuszerka na odwal się, żeby zachować status quo. Taki facet musiałby przejść edukację związkową od nowa. A tego większość mężczyzn nie chce podjąć, bo im duma nie pozwala. Kobieta pozostaje sfrustrowana, że oddała mężczyźnie tak wiele albo miała nadzieję, że to, że prowadzicie związek tak, a nie inaczej, doprowadzi do tego, że będziecie szczęśliwi, a tu jednak okazuje się, że nie tędy droga. I po pewnym czasie już nawet facet się nie stara i jeszcze na dodatek przestał cię pociągać. Właśnie <laughs> tym, że używa ciebie tylko w jednym celu. Także pozostaje ci zebrać siły na rozstanie po kilku nieudolnych próbach ostrzegania go. Był też taki artykuł, w którym pisałem o podziękowaniach kobiety za narzeczonego, o jego przemianie na lepsze, w którym to zaskutkowało. Możesz wyszukać ten artykuł wpisując strach przed zranieniem, boję się związku z dziewczyną. Dodałem do tego artykułu tą historię, aczkolwiek jest ona dodana też pod kursem jak zdobyć dziewczynę 12 randek, jak utrzymać związek pod stroną ze spisem treści, czyli jak wejdziesz na jakikolwiek kurs albo na zakładkę kursy, to też na dole jest taka ramka podziękowania kobiety za narzeczonego. Tam też o tym wspominałem. Zresztą mogę Ci przeczytać jej historię. Cześć Pawle, mój narzeczony uczył się z Twoich materiałów i chciał budować związek inaczej niż wszyscy. Jesteś dla niego autorytetem w tych sprawach, dzięki Tobie przełamał swoją nieśmiałość i poświęcił na to 2 lata. Wie, że związku nie buduje się na seksie. On się uczył z nich kilka lat temu, z tych materiałów, i zapadło mu w pamięć, żeby za szybko nie iść z kimś do łóżka. Nie chciał w ten sposób nic budować, bo mówił, że to płytkie, sam mnie też testował. Co się później dowiedziałam, czy się obrażałam, czy przychodziłam na spotkania, czy byłam stabilna. Więc był bardzo ostrożny co do mnie i bacznie mnie obserwował. On chce się dalej uczyć i dbać o relacje, pracować nad sobą, bo sporo pracy już zrobił. Do seksu nie spieszył się w ogóle i nawet o nim nie wspomniał przez dłuższy czas. Potem się pytał, co on dla mnie oznacza, a ja się tak w nim zakochałam mocno, w jego osobie i w ogóle, że sama chciałam, bo uznałam, że mu ufam i chcę z nim być bliżej. Ma potencjał na dobrego męża, skoro szukał i widział, że z tymi związkami to jednak nie tak prosto jest, bo miał przede mną dziewczyny, ale chciał innego związku, takiego, o którym mówiłeś ty. I tym mnie urzekł, takim dorosłym podejściem do tych spraw i takiego kogoś szukałam. Wcześniej straciłam chłopaka, bo nie chciałam tak od razu, to po prostu poszedł do innej. Mój były tylko by leżał na łóżku i gapił się w sufit i nic nie potrafił zorganizować, tylko mnie cisnąć z seksem. A ja dostawałam szału i mnie to psychicznie męczyło. Dlatego jak pojawił się mój narzeczony i przedstawił mi swoje podejście do tych spraw i na nic nie naciskał i jeszcze potrafił randkę zorganizować fajną, to mnie tym ujął. Co by nie było, dzięki tobie dał mi dużo szczęścia. Dziękuję.
Ostatnio oboje słuchaliśmy Twoich materiałów, które kupił, o tym, jak utrzymać związek i naprawdę widziałam, że dotarło do niego, że trochę się opuścił i wtedy zorganizował parę fajnych rzeczy. Wczoraj powiedziałam mu, że jeśli zdobył mnie dzięki Twoim radom, to powinien nadal się w tym temacie rozwijać. Bardzo Ci dziękuję za poradę, naprawdę, bo kobiety, z którymi mam kontakt, to zepsute baby, które nigdy mnie nie zrozumieją. Mam 31 lat, ogrom pracy w siebie włożyłam i nie chcę żyć jak inni w koło bez zastanowienia i głupio. Pozdrawiam i ściskam Cię mocno, Ewelina. Super, tak to powinno wyglądać i takiego chłopaka Ci życzę i tak to powinno wyglądać, że mężczyźni powinni się wziąć za siebie i się ogarnąć, a nie tylko, że kobiety mają im mówić, jak mają się nauczyć prowadzić związek, to mężczyźni powinni sami od siebie chcieć zbudować udany związek. No a w tym przypadku u ciebie wygląda na to, że ten chłopak nie przejawia zbytnio jakiejś chęci, ale możesz to sprawdzić, dać mu kilka razy jakieś ostrzeżenie, zachęcić go, spróbować zmotywować, żeby zadbał o ten związek, żeby coś więcej między wami było. Ale najczęściej on już jest przyzwyczajony, rozleniwiony, więc jego poprawa będzie minimalna i tylko na chwilę, żebyś tylko nie odeszła. Następnie, jeżeli zobaczysz po 2, 3, 4 sytuacjach, że jego poprawa jest nietrwała i mierna, to pozostaje ci odejść i następnym razem nie budować związku na seksie. Tylko najpierw zbudować świadomość w tych tematach, szukać odpowiedniego mężczyzny, który będzie chciał czegoś więcej i będzie chciał właśnie zbudować udany związek, dbać o niego przez wiele udanych lat. Należy to nie tylko obserwować, ale nawet o tym porozmawiać w okolicach 10 spotkań właśnie na temat podejścia do życia, do związku, do seksualności, dbania o związek, żeby wyeliminować niepoważne, niedojrzałe osoby, które koncentrują się głównie na seksie. Należy także dostrzec ten problem w sobie samej, że na to pozwoliłaś i prawdopodobnie sama tak chciałaś i nie widziałaś w tym problemu, co ugryzło cię dopiero po dłuższym czasie, gdy zobaczyłaś, jakie są tego konsekwencje. Tak, oczywiście, że po 10 spotkaniach można porozmawiać o takich życiowych tematach jak podejście do seksu i tym podobne. Kiedy jest do tego odpowiednia sytuacja, atmosfera, warto jest poruszyć te tematy. Nie są to żadne oświadczyny, tylko luźna rozmowa na zasadzie: słuchaj, nie wiem, czy będę z tobą za rok czy za dwa, ale chciałbym zbudować udany związek i uniknąć bolesnego rozwodu, zranienia, niepotrzebnego rozstania, czy po prostu takiego wypalenia się związku i zaprzepaszczenia dobrze zapowiadającej się relacji na skutek wypalenia się relacji i takich klasycznych błędów właśnie poprzez budowanie na seksie. I można to łatwo uniknąć. Dlatego chciałbym poznać twoje podejście do tych spraw i budować związek powoli, nie na seksie, tylko na czymś więcej, żeby się nie zaślepić, żeby się dobrze poznać, żeby łączyło nas coś głębszego i jakaś wspólna perspektywa. Bo inaczej to się wypali jak setki związków dookoła w naszym otoczeniu, które dzisiaj są, a jutro ich nie ma. I tak w kółko ludzie szukają wrażeń z kimś innym lub się męczą ze sobą z powodu przyzwyczajenia. A ja tego chcę uniknąć, chcę czegoś więcej. Chcę wysokiej jakości relacji, a nie bycia z kimś byle żeby być. Bo dla mnie to jest strata czasu wtedy.
Więc jeśli dla ciebie związek i seks to jakaś forma rozrywki i sama nie wiesz, po co to robisz, albo sam nie wiesz, kiedy to kobieta mówi do faceta, to lepiej, żebyśmy to wiedzieli już teraz, po paru spotkaniach, 10 spotkaniach, 8, 7, zależy jaka jest sytuacja, czasem 11, 12, różne są sytuacje, kiedy zrobi się gorąco, można o tym porozmawiać. I lepiej jest wiedzieć to od razu, a nie za pół roku czy za rok się okaże, że w ogóle jesteście ze sobą z różnych powodów. Na przykład, że jedna osoba chce się zabawić i chce się dowartościować, a druga chciała budować coś poważnego. To nie jest dobre, żebyście po pół roku albo po roku się dowiedzieli o tym. Powinniście od początku budować związek pod kątem udanej, długotrwałej relacji, no albo od początku obydwoje zdawać sobie sprawę, że nic z tego nie będzie, tylko to jest co najwyżej jakaś zabawa. Jest to oczywiście skrócona wersja tego, co jest w materiałach. Bardziej szczegółowo i dogłębnie poruszam te tematy miłości, związku, utrzymywania relacji, na przykład w drugim miesiącu programu Wolność od nałogów seksualnych 90 dni, a także są tego typu kroki do związku w programie 12 randek do związku, czyli ten jak zdobyć dziewczynę 12 randek, czy jak utrzymać związek z kobietą swoich marzeń. Na tą historię otrzymałem również bardzo wartościowy komentarz czytelnika. Mam kilka newsletterów polskich i zagranicznych autorów, którzy uczą technik łóżkowych. I też tam czytam różne filozofie na ten temat. Większość tych seksedukatorów skupia się na właśnie powierzchowności. Głównym przekazem jest, krótko mówiąc, to, że kobieta cię zostawi, jak nie będziesz dobry w łóżku. Musisz jej zapewnić wiele różnych emocji, zaimponować jej koleżankom, by twoja kobieta była z ciebie dumna. Różnego rodzaju randki mające jakieś seksualne emocje wzbudzić, jakieś triczki i tym podobne. Najbardziej bawią mnie opinie ich kursantów, którzy chwalą się, jak odnowili związek, czy rzekomo odzyskali błysk w oczach ich dziewczyny dzięki jakimś technikom łóżkowym. Podejrzewam, że ten facet z historii tej kobiety właśnie ma tym wyprany mózg i myślał, że nic poza tym nie musi robić, skoro jest dobry w łóżku i że to wystarczy. Że od dupy strony buduje się związek, a tu biedna dziewczyna zastanawia się, czy to z nią coś jest nie tak, skoro jej tak dobrze było w łóżku z nim, a tu nagle jej się przestaje chcieć. Krótko mówiąc, pusta przyjemność, gdzie seks jest tym, co wzmacnia fundamenty wcześniej zbudowane, ale sam w sobie bez tych fundamentów nic nie wzmacnia. Z drugiej strony to jest pokrzepienie dla tych, którzy trzymają się zasad mimo ogromnej pokusy i nadarzających się okazji, które odrzucają z własnej woli, mając świadomość, jak to działa. Biedne kobiety często myślą, że to jest klucz do szczęścia, tak jak w filmach jest to pokazywane i stąd są czerpane wzorce. Ja osobiście nie wiem, czy one są aż takie biedne, ponieważ wystarczy się schylić, troszeczkę poszukać, zwiększyć swoją świadomość, a nie tak mówić, o biedna, ja nie wiedziałam. Także ja bym tak znowu nie usprawiedliwiał tych kobiet. Czytając dalej, życzę Iwonie silnej woli i wytrwania w zrywaniu tej relacji. Czeka cię straszny ból, który musisz przejść i bezwzględnie się odciąć.
Radzę wszystkich sentymentów wtedy się wyzbyć, to jest najgorsze. Mi pomogło spisywanie każdej sytuacji, w której źle się czułem, gdy ona coś niefajnego powiedziała, zrobiła, zwykle okazała ostentacyjnie brak chęci, brak starania się. Przy osobie, z którą zrywałem relację mimo mocnego przywiązania. Gdy tylko jakiś sentyment mnie naszedł, to odpalałem listę tych spisanych wcześniej złych sytuacji i wtedy szybko trzeźwiałem. Tylko to mi pomogło na tyle, bym mógł się skupić na poznawaniu innych kobiet bez skazy przywiązanie do toksycznej relacji, która mnie od tego powstrzymywała. Pozdrawiam, Mateusz. Dzięki bardzo, Mateusz, za wartościowy komentarz, za odpowiedź, podzielenie się wnioskami. W pełni się zgadzam. Dzięki takiemu podejściu nie trzeba się zastanawiać, jak zatrzymać kobietę, która chce odejść i nie ma ochoty na jakieś zbliżenia, unika bliskości, ponieważ nigdy jej to do głowy nie przyjdzie, ponieważ związek będzie zbudowany na czymś o wiele trwalszym. Polecam również zapisać się na bezpłatne porady mailowe, w których znajdziesz więcej odpowiedzi na częste pytania. Kliknij w link poniżej tego nagrania i skorzystaj z materiałów dostępnych na mojej stronie internetowej. Polecam Ci także pełne programy 12 randek i utrzymać związek. Jeżeli Ci się nagranie podobało, to daj kciuka w górę i podziel się w komentarzu na temat wartości, na których Ty budowałeś do tej pory swoje związki. Także wszystkiego dobrego, ja Ciebie serdecznie pozdrawiam, do następnego razu. Trzymaj się, cześć.